I teraz uwaga.
Mały krasnal.
Lecimy.
Hmm.
O, no.
To moje.
Zajebisty
Gargamel ma różowego dildosa.
Zaczyna się, kurwa.
Małpie dildo.
O nie.
Wtyczka z dupy.
Papa Smurf.
Okej. A, to był Papa Smurf. Dobra.
Dobre ziomo łapie stopę.
Jaka męka.
Chłopiec radarowiec wita się ze znakiem.
Ziomo trzyma balona z radarem na ple.
O Jezu.
Kung Fu Panda.
O kurwa.
Upośledzona panda w spodenkach, którą coś boli.
Tu nie zdążyłem.
Ciastko Oreo zabija chłopa.
Comeonerator ocake ant has kurwa.
Co to jest, co ty po angielsku? Ramzes, co jest?
Nie wiedziałem, co napisać po prostu.
Ramzes rzuca dekoja na mida.
A dekoja, kurwa, pojebało mi się. Smokiem.
Ramzes rzuca smoka na zajęcie i z decoyami robi przyjęcie.
Ramzes rzuca decoja i daje top taktykę.
Coraz bliżej? Jest? Co?
Rozjebało mu to umysł, nie wpisałem.
Edzikusy wpierdalają tony jedzenia.
Coś śmierdzi?
Kloc paruje i ziomek się poddał z wrażenia, unosząc ręce.
A ja parkuję, zrozumiałem, kurwa.
Teddy wkurwiony na A G powpierdoliła mu.
O, nie to kończysz.
Little Boy nie jest wcale taki mały, jak się wydaje.
To, to nieźle.
No, nice, to było dobre.
Little dzieciaczek.
Jednak jest chyba malutki.
Ssi.
Pedofil. Kupa.
O kurwa. O, Jezu, o to jakaś parująca kupa, kurwa.
Świecące gówno. Parówka wypadła Ramzesowi z czajnika.
O kurwa, co to jakiś
Ramzes gotuje parówkę w czajniku.
O kurwa.
No z kupy do parówki, no to też.
No przeszło.
Ja nie wiem, co wy jecie.
Teddy klepie parkiet z buta.
Kurwa.
Zawał misia z downem. Teddy z grabiami w ręki umarł.
Dobra, ale jodła niezły rysunek.
Sajo goli brodę.
O kurwa, to niemożliwe jest, to jest jakaś a, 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 nie wiem, kurwa. A, ale ładnie.
No, sztos.
Sajo zaciął się maszynką z Biedronki.
O kurwa.
Dobre.
Jodla na sedesie, a tata się przyczaja z językiem.
Aha.
O kurwa.
Teddy robi pajacyki.
O kurde.
O,
Jakieś to... No.
Pomoc dzieciom.
No ten pajacyk mylący był.
No.
Teddy strzela do dzieci z Kambodży.
Tata nachdyś drapie plecy Teddy'ego na plaży.
Aha, okej.
Teraz już wiesz, o co chodzi.
Nachdyś i Teddy robią babki z
Teraz już wiem, o co chodzi.
Patrz, jakie, jakie gumisie, ty, nie.
Aha.
Słoń hefalump ma chrapkę.
Co?
Kurwa, ale chrapkę to jaką chrapkę, kurwa?
Tyson.
Ówcia ma co wida.
O kurwa!
Co?
Aha!
Ładnie narysowane.
Karnia robi pająka.
Ale się zgadza przynajmniej, no.
Mucha rucha karalucha.
Klaudia, jesteś?
Tak.
No to dobrze.
Szczęśliwe ciasto czekoladowe.
To nie, nie zdążyłem wpisać hasła, kurwa. Ale jest, no. No, jest.
Jakie szczęśliwe.
No.
Teddy z łupieżem.
Jedynki.
<laughs>
Teddy.
Patrz, ale z łupieżem to już normalne, tak, <laughs> po prostu.
Po prostu Teddy.
E, no dobra, fajnie się skończyło chociaż.
Nie, dobrze poszło.
No, chociaż fajnie się skończyło. Teddy z łupieżem, kurwa. Co za gamoń.
Jodła ma dziurawe majtki.
<laughs>
Smutny jodła nic.
Nie pamiętam, chciałem dodać.
Smutna jodełka.
Trudne sprawy w kartonie.
Załamany, no.
Fineasz i Ferb.
Kurwa, to było, ja w ogóle mówię, co to kurwa jest?
Nie oglądałeś tej bajki?
Nie, nigdy.
No zobacz, Fineasza zrobiłeś.
No jak ładnie.
Za stary jestem.
Fineasz po kolejnym nieudanym wynalazku.
O!
O kurwa. Tak są w formie.
Fineasz nie przejmuje się wydarzeniem.
Co za prosiak?
Co ja miałem narysować, kurwa, no?
Jakiś but. Rakieta, ty!
Proszę, prosiak i deska z płotu, kurwa.
<laughs>
Aladdin pucuje lampę.
Ale jaką lampę? Aha! O kurwa!
Taką latarnię.
Sajoin zajebal jodłę muszkę.
<laughs> Sajojin.
Jodła każe Sajojinowi muszkę z komunii.
Zobacz, Sajun, kurwa.
Sajojin. Sajojinowi. A jaka Sajojinowi, kurwa, jako jedno zdanie, fajne. A nie, że... W...
Tłusty bóbr przechodzi przez most.
Aha.
Bubr po świętach.
No. Ja bym napisał, że jodło, ale dobra.
Jaki
Aha! To to było!
Jaki bubrek, poka.
Tata na się zesral i sam umarł ze smrodu.
śledź?
O kurde.
Tyson co dojebał w ogóle. No. Nie mam pytań.
Homera.
<laughs>
No i ten nie wiadomo.
Nie no, jest lepszy, chociaż ładniejszy chyba od mojego. A, no i dobra.
Pinokio, kurwa.
No to nice, nie?
Tak powstaje plotka, kurwa.
Patrz. No. Jeszcze jakiś żółw, kurwa, z Simpsona wyszedł.
Dżownica wystająca.
Żydnica. O kurwa.
Jaki motyl ładny.
Ładnie. Ktoś tam kąsił, urządlił.
O.
No też ładnie.
Aha! Teraz już rozumiem nagle.
Ja też się skapłem, że jest mniej czasu, także musiałem. <laughs> Co?
Co to jest, kurwa?
Lody ekipy!
Lody na patyku, lody ekipy.
Ale z pszczoły czy z osy do lodów, nie?
Teddy wyciera się o jodłę plecami.
O nie.
Nie wiedziałem, jak to narysować.
To powinienem być bliżej jodły.
Jodła myje Teddiemu plecy.
No ale sens zachowany w sumie.
<laughs> Ty, nieźle mu to wyszło, nie? No.
Jodła myje plecy Tediemu.
Ej, patrz.
Yes.
Kurde.
Zostało do końca, udało się. No to jodła. Jak będę w Polsce, to odezwę się.
Taty P C bez karty graficznej dwadzieścia F P S czterdzieści J L.
<laughs> czterdzieści jotal.
Nachdyś gra lana w Ciechocinku na dwadzieścia w psach.
Kądzik wyrzuca plemnik za okno.
Najlepsze, że to moja wymyśliła, nie? Ja mówię mysz. Mówię, to myszka. Nie, co ty, to plemnik.
<laughs> Ojejku.